Witam, dzisiaj przedstawię jak ugotować risotto z serkiem brie, z porą i z cukinią. Pewna internautka mnie o to prosiła. Dobra, okej. Okay. po malutku. Słyszymy ten dźwięk. O właśnie. Tu nic nie stało się. To mogę... Będziesz potem mył. Czyścił. Dobrze. Babę. A baby nie czyści się. Baby się nie czyści się. Ja mogę umyć. No. Plecy. Krzyśkowi. Co ty pierdolisz kurwa, głupoty? Weź przestań już o tego Krzyśka. Jak będziesz o nim wspomniał. Bo to... dzwoni cały czas, no. Ale on mi gówno nie odchodzi. I na swoją wioskę ucieka. I pasuje mu biały stok. O właśnie. Dobrze tak, dałeś Sławek! No, miałeś... O Sławek, o!